I tak, moi drodzy, lecimy powoli. Pyk. I tutaj pyk. Powstaje nam przepiękna, gęściutka śmietanka. Tutaj podgrzaliśmy sobie mleczko. Tutaj je wpuszczamy. Tu napełniamy sobie naszą maszynę. A tam nam wychodzi piękna śmietanka. A tutaj powstaje odtłuszczone mleczko, z którego też robimy różne fajne przetwory. Nic się nie marnuje, nawet kropla. Jak coś zostaje, to wypijamy. A jak nie, to wraca dla zwierząt. Kury piją też nasze mleko, pies pije nasze mleko. My pijemy nasze mleko i jesteśmy zdrowi. Nie mamy problemu z żołądkiem. Nie mamy żadnych innych problemów. Pijemy taką śmietankę. Świeżutką, gęściutką. Ona po schłodzeniu będzie tak gęsta, że stoi całkowicie w niej łyżka. Nagram Wam film, pokażę Wam, jak ją wyjmę z lodówki. Za parę godzin będę robił z niej masełko. I zobaczycie, jak ona zgęstnieje. Teraz ona jest gęsta, taka powiedzmy jak 36. A później będzie taka gęsta, że całkowicie dęba staje łyżka. Każda jedna zachowuje się jak gips. Taka jest fajniutka nasza śmietanka. Zapraszam do składania zamówień. Już serek koryciński i inne ochładzają się. Następny serek koryciński już wylądował w kąpieli solankowej. I, moi drodzy, będzie gotowy do wysyłki już. Jeszcze dzisiaj albo jutro. Twaróg tak samo, nasz wspaniały twaróg wiejski z naszego mleczka też już jest gotowy. Zapraszam.